Witajcie, moi drodzy, bardzo serdecznie w kolejnym materiale w sezonie jedenastym. Z tej strony Maikel, a dzisiaj chciałem wam zaprezentować nowy, odświeżony poradnik do Volibeara. Także zapraszam do materiału. Możemy grać metę divine'ową, którą zagramy w tym materiale, możemy grać na przykład A P K Volibeara, podmaksowanie E i tak dalej. Volibear stał się naprawdę różnorodnym pikiem, nie jest tylko i wyłącznie tankiem czy jakimś tam, dajmy na to, fighterem, tylko naprawdę różnorodną postacią. Jeżeli zaś chodzi, moi drodzy, tutaj o runki, prezentują się następująco. Gramy tutaj, moi drodzy, press the attack. Tu się akurat nic nie zmieniło, ponieważ stajemy się dalej takim jakby fighterem opierającym się na bliskich trade'ach i staramy się za wszelką cenę wystakować swoje, swoje press the attack staki, żeby tym samym zadawać więcej obrażeń przeciwnikom. No i pozostałe runki to są takie czysto przeznaczone pod właśnie mobilność oraz walki. Jeżeli zaś chodzi tutaj, moi drodzy, o clear, również tutaj się nic nie zmieniło. Volibearem możemy grać na przeróżne sposoby, zaczynając od przeróżnych kampów. Niemniej jednak uważam osobiście, że lepiej zaczynać od strony, od strony blue side'u, żeby tracić mniej H P, a zarazem lepiej utrzymywać się w dżungli, ponieważ na solowe kampy nasz Volibear jest praktycznie nieśmiertelny. Także robimy sobie wszystkie kampy po kolei. No i w międzyczasie omówię wam wszystkie elementy takie, jakie Volibear posiada na swoich umiejętnościach, abyście wiedzieli, co dokładnie ta postać robi. Także zacznijmy sobie od samej pasywki naszego ukochanego białego misia i zacznijmy od samego początku. Pasywką Volibeara jest to, że to się nazywa bezlitosny grom. Polega to na tym, że nasze ataki Volibeara tak jakby się stakują do pięciu staków, jak zresztą to możecie zauważyć. I co każdy atak w przeciwnika otrzymujemy większego attack speeda i dodatkowym atutem jest to, że widzicie swego pokroju takie jakby, nie wiem jak to nazwać, piorunki, które uderzają w przeciwnika. To właśnie jest nasza pasyweczka, która zadaje wrogom dodatkowe obrażenia, przez co nasz Volibear staje się jeszcze bardziej użyteczny na przykład w teamfightie. Z łatwością może przeciwnika obijać i dodatkowym plusem jest to, że łapać od dodatkowo asysty. Najczęściej starajcie się jej używać w teamfightie, w szczególności tak, aby ją wystakować do pięciu staków, aby tym samym mieć większe, lepsze attack speedy. No i to by było na tyle. Jeżeli chodzi, moi drodzy, o umiejętność Q Volibeara, prezentuje się to w taki sposób, że Volibear przyspiesza swoją osobę i stunuje pierwszą osobę, którą tak jakby trafi za pomocą autoataku. Wygląda to właśnie w taki sposób, że nawet ta animacja, z tego co mogliście zauważyć, działa po flashu. I dodatkowym atutem jest to, jeżeli Volibear zostanie zestunowany jako pierwszy, zanim oczywiście przeciwnika my zestunujemy, to ta umiejętność się resetuje. Także w teamfightie, jeżeli faktycznie kogoś chcemy gonić, a nagle otrzymamy stuna, no to z powrotem ten czas odnowienia nam się przywraca, czy nawet i resetuje. Także ważną uwagą jest to, aby od tego, od tej umiejętności zaczynać combo, a na pewno przyniesie to nam pozytywny skutek. Co, moi drodzy, kupujemy jako pierwszy element na naszej postaci? Otóż, moi drodzy, składamy sobie, chociaż wiecie co?
Ja tutaj na szybkości pomogę temu, temu mojemu bottomowi, bo widzę, że tutaj jest bardzo łatwy, łatwy gank, jeżeli o to chodzi. Na spokojnie sobie zabijemy tego Ekko i zgarniemy tym samym darmowego blue buffa. Także wracając do tematu, co moi drodzy kupujemy jako pierwsze na naszej postaci? Otóż kupujemy pierwsze fragmenty naszego itemu mitycznego zwanego Divine Sundererem i zaczniemy sobie na przykład od Sheena oraz H P-ków dodatkowo z Longswordem, żeby uatrakcyjnić swoje A D. Dlaczego pewnie spytacie Sheen? Ponieważ za każdym razem, kiedy używamy jakiejkolwiek umiejętności, to nasz następny autoatak zadaje dodatkowe obrażenia, tak zwanego on-hita. Przez to nasz Volibear staje się jeszcze bardziej wszechpotężnym, dajmy na to fighterem w dżungli. No i meta się trochę zmieniła, jeżeli chodzi o tą postać, ponieważ teraz Volibear opiera się na tym, że nie gramy tak jak kiedyś grało się Chemtanka, teraz gra się dosłownie Divina, żeby zabierać procentówkę przeciwnikom. Dlatego Divina się składa właśnie na Volibearka. Poza tym bardzo ciekawe i przyzwoite ma przeliczniki pod armor penetrację oraz magic penetrację, ponieważ i nasze umiejętności z E zadają obrażenia pod A P, nasze pozostałe autoataki oraz umiejętności zadają obrażenia A D, przez co właśnie ten Divine świetnie sobie, świetnie się dopasowuje do Volibeara. Kolejną umiejętnością Volibeara jest W. W polega na tym, że Volibear okalecza wroga swoją łapą i tym samym zadaje mu obrażenia. Ważnym akurat elementem jest tutaj to, że nad przeciwnikiem pojawia się swego rodzaju taki, widzicie, taki iksik. I w momencie, kiedy przeciwnik posiada faktycznie ten X oznaczony, to nasza postać dodatkowo przywraca sobie zdrowie, no i wiadomo, tym samym zadaje również dodatkowe obrażenia przeciwnikom. To ważne, żeby tą umiejętność maksować jako pierwszą w naszym zestawieniu. Jest ona chyba niepodważalnie najlepsza ze względu na skalowanie się obrażeń oraz w ogóle sytuacji w całym meczu. Przywraca nam wiadomo zdrowie oraz dodatkowym atutem jest to, że możemy tą umiejętność używać jako reset naszej animacji autoataku, czyli uderzamy jakiegokolwiek przeciwnika, natychmiast używamy W i tym samym o wiele szybciej na przykład możemy wystakować swoją runę kluczową, przez co zadamy jeszcze więcej obrażeń. Jeżeli zaś chodzi tutaj o kolejną umiejętność naszej postaci, jest to E. E polega na tym, że Volibear generuje w danym konkretnym miejscu taką jakby burzę, którą zadaje obrażenia. Jeżeli my w tą burzę wejdziemy w momencie, kiedy widzieliście to kółko, weszliśmy w to momentalnie i otrzymaliśmy tarczę, no to przeciwnicy dodatkowo również zostają zeslowowani. Jeżeli w tą, dajmy na to, umiejętność nie wejdziemy, w momencie kiedy ona faktycznie tam, wiecie, wybucha, czy faktycznie się aktywuje, to nasza postać nie otrzymuje kompletnie żadnej tarczy, a przeciwnicy jedynie otrzymują obrażenia oraz spowolnienie. To tak działa podobnie bardzo jak W Ekko, polegające na tym, że kiedy w to wchodzimy, otrzymujemy tarczę, a jeżeli nie wchodzimy, no to jedynie przeciwnicy otrzymują slowa. Zaraz przejdę do umiejętności specjalnej, tylko postaram się tutaj pomóc naszej Katarince. A odpalimy sobie R-kę na spokojnie, żeby tym samym dobić naszego przeciwnika, jakim jest Jon, i pójdziemy sobie standardowo dalej farmić. No wygląda ta gierka całkiem interesująco na samym początku. Mamy całkiem przyzwoite statystyki dwa zero. Dominujemy prawie że dwukrotnością przeciwnika, jeżeli chodzi o farmę, także przyjemnie się gra tym Volibearem. Polecam wam serdecznie pograć sobie trochę Volibearem, w szczególności na low elo, bo jest to heros bardzo prosty, nie wymaga aż takiej, wiecie, turbo niesamowitej mechaniki od momentu, kiedy trzymał reworka. I uważam, że to jest idealny czempion do mainowania, bo nawet teraz widzicie, będziecie prawdopodobnie widzieli metę divine'ową na właśnie tym meczu, ale można go grać również pod przeróżne sposoby, można grać go pod Strikebreakera, pod Goredrinkera, nawet jeżeli sami możecie dopatrzyć się w sklepie, jest polecany item, jakim jest Frostfire Gauntlet, także każdy pewnie znajdzie coś idealnego dla siebie na tej postaci i odpowiednio ją zmainuje. Jeżeli zaś chodzi, moi drodzy, tutaj o ultimate'a na naszej postaci, polega to na tym, że nasz Volibear tak jakby skacze, czy przeobraża się w takiego większego Volibeara i skacze w, wiadomo, dokładne miejsce, gdzie sobie zaznaczymy. I polega to również na tym, że ta R K wyłącza turety, więc przez to Volibear jest świetnym, dosłownie świetnym, świetną postacią do dive'owania, chciałem powiedzieć w inny sposób. No i dzięki temu również, dzięki tej R C, jakby zwiększamy sobie zdrowie oraz zasięg naszych autoataków, przez co jesteśmy w stanie czasami przeciwnika w krytycznej sytuacji faktycznie doganiać, no i tym samym go również wyłapywać. Pójdziemy sobie tutaj szczycić wizję i prawdopodobnie skontrujemy tego ganka ze strony Ekko. No i prawdopodobnie będziemy mieli albo trzeciego killa, albo dajmy na to kolejną asystę. No bo nie sądzę raczej, że tutaj Ekko już ucieknie od momentu, kiedy tutaj zerkował z powrotem. Wiecie co, musimy chyba jednak do niego dofleszować, bo tak byśmy go nie zabili. I tyle. To, moi drodzy, składamy jako drugie, czy maksujemy jako drugie. Oczywiście maksujemy tutaj Q, aby być jeszcze bardziej mobilnym. To zestawienie, wiecie, ja nie będę składał tak typowo A P builda na naszej postaci, także nie ma sensu kompletnie maksować swojego E. No E wraz, wiadomo, przebiegiem maksowania zwiększa sobie tam chyba obrażenia oraz dodatkowe punkty tarczy na naszej postaci, ale to jest przelicznik pod A P. Ale jeżeli gramy pod takiego typowego fightera, to nie sądzę, żeby to miało sens. Dobra, wycofajmy się na spokojnie do bazy, bo myślę, że teraz jest najwyższy czas, posiadając dwa i pół tysiąca zdrowia. Także kupujemy sobie naszego, wiadomo, Divine Sunderera i kupujemy sobie teraz obuwie. Obuwie standardowo, myślę, że tutaj nie muszę aż tak dużo mówić. Standardowo dobieramy je, kontrując odpowiednio przeciwnika. W tym przypadku przeciwnicy mają większą ilość postaci pod A D, to składamy sobie armorki. Natomiast jeżeli o wiele więcej by było postaci pod A P, to wiadomo, składamy merkurki, aby tym samym kontrować większość przeciwnika. No i nawet dzięki merkurkom o wiele szybciej i o wiele częściej się ruszać. Bo te merkurki idealnie by się stakowały właśnie z naszą runką Tenacity, która zmniejsza, wiadomo, dane umiejętności C C użyte na nas samych. Jeżeli zaś chodzi o takie typowe combo na tej postaci, to tutaj mógłbym dodać jedną ważną rzecz. Combo na Volibearze polega na tym, że najpierw użyma, używamy naszej umiejętności Q, żeby do przeciwnika dobiec. Momentalnie kiedy do niego dobiegamy, używamy natychmiast E, tak jakby dane konkretne miejsce, gdzie faktycznie chcemy przeciwnika złapać. I wtedy, kiedy go już wyłapaliśmy, zestunowaliśmy, to od razu burza się, dajmy na to, aktywuje i zadaje naszemu przeciwnikowi obrażenia. I wtedy mamy wystakowane dwa czy trzy staki naszego Press the Attack. I elementem końcowym jest oczywiście kłapnięcie, uderzenie go za pomocą naszej łapki i wystakowanie naszej pasywki. No i wtedy bijemy przeciwnika na blisko jak tylko się da, żeby go tym samym zone-shotować. Jeżeli zaś chodzi o takie typowe combo z R-ką, polega to na tym, że możemy to już na wiele przeróżnych sposobów wykorzystać. Standardowym combo jest oczywiście odpalenie naszego Q, użycie naszej umiejętności specjalnej, żeby do-, zeslowować przeciwnika, odpalić naszą tarczę. No i sami możecie zobaczyć, że również ten Jon bez żadnego problemu w tym momencie na ganku umarł. Także to był chyba idealny przykład naszego użytego kombosa i na pewno będziecie to wykorzystywać o wiele częściej. Kupmy teraz zatem, moi drodzy, obuwie, o którym wcześniej wspominałem i teraz następnym elementem, jaki kupujemy w naszym zestawieniu, jest sterak. Pewnie zapytacie, hej Michael, dlaczego sterak? Otóż sterak, mam wrażenie, jest taką klasyką sezonu jedenastego, który ratuje naszą skórę i urozmaica nasze punkty A D oraz zdrowia. I te idealne statystyki no po prostu idealnie wpasowują się do naszego matchupu czy naszego playstylu, no bo właśnie Volibear polega na tym, że potrzebuje i A D, i punktów H P. I w tym przypadku również sterak to wszystko urozmaica i dostarcza nam takich ważnych statystyk. Nie mam pojęcia, co ty, Jonie, robisz, ale chyba ty prawdopodobnie tutaj również padniesz. Jak sami możecie zobaczyć, nasza postać już od samego początku z jednym przedmiotem, zwłaszcza mitycznym, robi chore obrażenia. I taki Jon co prawda był zero sześć na samym początku, ale widzieliście, jak mu H P dosłownie spłynęło za pomocą naszego W oraz jednego autoataku. Także jest to postać, która teraz, mam wrażenie, będzie siać spustoszenie i przeciwnicy będą totalnie bali się do nas podejść, bo my każdego trade'a czy każdy fight jeden na jeden tak na blisko z reguły będziemy wygrywać. No chyba że tutaj mnie jakoś Tahm Kench niesamowicie skontruje, ale w co wątpię. Także na spokojnie sobie wydefujemy tego Heralda i prawdopodobnie cofniemy się do bazy po kolejne przedmioty, jakie będziemy, e, posiadać. No i w sumie ten Tahm Kench to tak trochę, mam wrażenie, teraz sobie zintował, bo tak naprawdę dał się za friko obić. Wielkim atutem jest to, że skontrowaliśmy go jedną zasadniczo ważną rzeczą, albowiem nasza postać momentalnie kiedy stała pod turetem otrzymała damage z zębami Tahm Kencha, przez co on złapał agro. Dlatego mieliśmy szansę w ogóle wygrać ten trade z tym Tahm Kenchem. No i to co prawda poświęciliśmy za to turet, ale jednak zyskaliśmy kolejnego fraga, posiadając statystyki łącznie pięć do zera. A teraz wycofamy się do bazy, bo chcemy zdążyć na Drake'a. Drake'i, jakie uwielbia najbardziej chyba Volibear, to w szczególności chyba te pod Infernala ewentualnością jest Ocean Drake, bo są to Drake'i, które naj-, najbardziej urozmaicają jego playstyle, bo Ocean Drake, no wiadomo, regeneruje jego zdrowie, a jeżeli chodzi o, wiadomo, Infernala, to uatrakcyjnia to jego obrażenia. Także jeżeli chcecie skupiać się najba-, najbardziej czy najczęściej właśnie na Drake'ach, to starajcie się grać pod Infernalowego albo pod Ocean Drake'a. Co, moi drodzy, składamy jako kolejny przedmiot, jeżeli chodzi o naszą postać? Po Steraku, moi drodzy, trzeba skontrować już przeciwnika bardzo mocno, czyli składamy tutaj prawdopodobnie Thornmaila. W ogóle taka ciekawostka jest taka, że nasza postać... O, widzicie, teraz zresetowała się nasza animacja, nasza animacja Q, bo widzieliście, że otrzymaliśmy stuna od Jona, czy to podrzucenie, przez to nasza umiejętność się zresetowała. Ale wracając do ciekawostki, jaką mógłbym dodać, i to jest, mam wrażenie, pewny błąd, jeżeli chodzi o Riot. Dlaczego Thornmail jest polecany przeciwko Ekko? Przecież Ekko jest postacią, która opiera się na umiejętnościach pod A P, a nie pod A D. Także jeżeli ktoś z was by chciał darmowe, nie wiem, R P ki, czy dajmy na to darmowe, darmowe gifty dla swojej osoby, na jakieś konta, czy dla kolegów, no to polecam wam serdecznie ten, ten błąd właśnie zgłosić, bo może to jest jakiś błąd, którego Riot nie przewidział albo się pomylił, także polecam serdecznie taką rzecz zgłosić. A my w międzyczasie pójdziemy sobie na bota. Myślę, że najczęściej takie gierki właśnie takim Volibearem prawdopodobnie powinniśmy kończyć w okolicach dwudziestej, nawet i trzydziestej minuty. Raczej to jest postać, która w lejcie no jest tylko i wyłącznie tankowata, no bo ciężko podchodzić zawsze do przeciwnika, bo on się faktycznie grupuje. Jak jesteśmy tak potężnie nafitowani, to wiadomo, no to możemy te gierki kierować jeden na dziewięć. Ale jeżeli chodzi o taką, wiecie, równą gierkę, że mamy statystyki, nie wiem, trzy do trzech i cztery asysty, a przeciwnicy mają bardzo mocno nafidowaną jednostkę, no to może być czasami problem z wyłapaniem przeciwnika. Nasza postać wygląda całkiem interesująco i miejmy nadzieję, że to się absolutnie nie zmieni, jeżeli chodzi o te późniejsze etapy. Dobra, wys-, wycofajmy się za pomocą R-ki, bo nie sądzę, żeby tutaj miało sens się bić z czterema przeciwnikami. Sami mogliście zauważyć, że engage jest naprawdę prosty ze strony Volibeara, tak samo ucieczka, ponieważ my powiększamy swoją osobę, natychmiast chyba dostajemy efekt, że jesteśmy unstackable, czyli nie jesteśmy w stanie być zestunowani, czy chociażby naruszeni przez jakąkolwiek umiejętność C C. Także dzięki tej R C możemy uciec z sytuacji, która jest dla nas zagrożeniem.
No i co, no wycofamy się za chwilkę do bazy po wilkach, po właśnie naszego steraka. No i przejdę do dalszego omówienia naszej postaci. Kupmy sobie zatem teraz naszego steraka i kolejnym elementem, który będziemy wiadomo składali w nasze zestawienie, jest tutaj przede wszystkim kontrowanie większości przeciwników. Można teraz grać, że tak powiem, Volibeara na przeróżne sposoby, bo taka klasyka już została zbudowana na naszej postaci, czyli składamy Steraka oraz Divine'a, a jako kolejny przedmiot, jeżeli gramy przeciwko A P-kom, to polecam wam serdecznie tego polecanego ze sklepu Oblicze Ducha. Natomiast jeżeli gramy na większość A D ków, no to możecie tutaj złożyć tego Thornmaila, który jest faktycznie polecanym elementem, zwłaszcza przeciwko Ekko. No i sądzę, że właśnie z tym zestawieniem nasz Volibear już i tak będzie niezabijalny, bo mamy item sytuacyjny, jakim jest Sterak, mamy ofensywę, jakim jest Divine i dodatkowo teraz jakby obroną, naszą obroną jest atak, czyli jak złożymy Thornmaila, to przeciwnicy się połamią w pół, nawet nas obijając. No i mam wrażenie, że Volibear będzie wam oddawał dosłownie punkty w każdej możliwej gierce. Spróbujmy tutaj jakoś wjechać na tego mida, bo mam wrażenie, że powinniśmy o wiele częściej dive'ować przeciwnika, ze względu na to, że nasza R K przecież oczywiście wyłącza turety. Także spróbujmy sobie na spokojnie wyłapać przeciwnika, albo go chociażby zaasystować. Co tu się w ogóle stało? Nie mam pojęcia, czemu ten Ekko tak wjechał aż tak mocno do przodu, ale prawdopodobnie jest stiltowany. My się jeszcze wycofamy na chwilę do bazy albo wycofamy się do dżungli przeciwnika. Chciałbym, żeby ta rozgrywka trochę więcej trwała, żeby nie wyglądała jak taki typowy, wiecie, typowy F F dwadzieścia ze strony przeciwnika. Także trochę tą gierkę przedłużymy, żeby kupić na przykład elementy kluczowe na naszej postaci. Możemy sobie w międzyczasie Jona na topside zabić, bo widzę, że się mega poczuwa. Panie Jonie, panie Jonie. Dobra, odpalamy sobie nasze E. Momentalnie, kiedy przeciwnik fakt faktem nie otrzymał od nas umie- naszej umiejętności z E, to i tak możemy go dobić za pomocą naszych autoataków. No co prawda Jon, który posiada nawet statystyki jeden dziesięć, prawie że nas porobił, ale nie zmienia to jednak faktu, że nasze steraki, nasze pozostałe umiejętności nas na tyle leczyły oraz tak mocno byliśmy przez te wszystkie przedmioty tankowaci, że Jon mimo tego, że miał Immortala, nie był w stanie nas powstrzymać. Jeżeli chodzi o same kontry naszej postaci, powiem wam jedno. Volibear nienawidzi postaci, które go kajtują, ponieważ Volibear musi podejść do przeciwnika, by tym samym zadawać mu obrażenia. I tak jak w przypadku Trundla, na Volibeara idealnie wpasowuje się na przykład Gravesik, idealnie wpasowuje się, dajmy na to, taka Kindred, Nidalka, ponieważ są to herosy, które opierają się na swojej mobilności i w bardzo szybkim stopniu mogą zadawać obrażenia i natychmiast uciekać. Także moim zdaniem, jak gracie przeciwko Volibearowi, starajcie się wybierać właśnie tego typu postacie, albo nawet jak widzicie, w przypadku Ekko nie jestem w stanie go w ogóle dogonić, no bo Ekko cały czas ucieka za pomocą tej swojej pasywki oraz tych swoich umiejętności, które mnie slowują. No co skutkuje tym, że widzicie, jeżeli on by był faktycznie nafidowany, no to ja bym kompletnie nie mógł nic zrobić, a momentalnie straciłbym dodatkowo połowę zdrowia. Także jeżeli chodzi o takie pozostałe przedmioty, które chciałbym składać jeszcze w to zestawienie, a prawdopodobnie już nie zdążę, bo widzę, że przeciwnicy już się prawdopodobnie pod-, poddali, a moja drużyna prawie że chce skończyć gierkę, to składałbym Spirit Visage, żeby tym samym kontrować tego Ekko oraz Morgankę. Jeżeli zaś chodzi o takie pozostałe aspekty, to mógłbym tutaj składać na przykład Dead Man's Plate'a, żeby uatrakcyjnić swoją mobilność, a jako element końcowy bym składał prawdopodobnie gargulca, żeby tym samym gargulcem, wiadomo, uatrakcyjnić swoje zdrowie, no i pozostałe takie aspekty. Wow, ale krytak, kryt siadł. Ja tutaj powinienem chyba przeżyć, tak mi się wydaje, bo na spokojnie możemy sobie odfleszować. To prawda, niby tutaj Tahm Kench próbuje się ze mną bić, ale ja coś sądzę, że możemy tutaj na spokojnie z nim wygrać takiego trade'a. No chyba że ma Jona obok siebie, to też różnie bywa. A tego Jona to żeśmy tak wydżukowali, ale tego Tahm Kencha możemy sobie na spokojnie jeszcze popołkować. Co prawda Tahm Kench ma całkiem ciekawe trady z nami, bo przywraca sobie zdrowie, czy posiada nawet tą swoją tarczę, ale nie zmienia to jednak faktu, że na nafidowanego Volibeara to po prostu nie ma mocnych, tak bym powiedział. Dobra, spróbujmy się zresetować za pomocą żaby, żeby przywrócić sobie zdrowie. Kupimy sobie Thornmaila i prawdopodobnie skończymy już tą grę, no bo bez sensu jest przedłużać gameplay, który jest faktycznie występowany. Jeżeli chodzi o takie podsumowanie runek oraz statystyk, to za chwilę przejdę do tego, ale kupimy sobie teraz Spiryta. No i przejdźmy w sumie do podsumowania od razu, no bo widzę, że nasza drużyna skończyła grę. Ten widok idealnie udowadnia, że Volibearem da się wygrywać rozgrywki jeden na dziewięć, a jeżeli chodzi o takie podsumowanie, łącznie zrobiliśmy statystyki wynoszące dziewięć zero cztery w dwudziestopięciominutowej rozgrywce na świeżym koncie, bo jak sami możecie zobaczyć, awansowaliśmy o dwie rangi wyżej, tuż po placementach, a jeżeli chodzi o podsumowanie damage'owe, prezentuje się ono w taki sposób. No Volibearem co prawda nie mamy aż takiego wielkiego priorytetu, jeżeli chodzi o późne etapy gry, ponieważ też bardzo często i bardzo długo żeśmy farmili w dżungli, ale myślę, że poradnik był na tyle szczegółowy i interesujący, że was zachęciłem do grania tą postacią i mam nadzieję, że teraz będziecie climbowali właśnie tym herosem. Także tutaj macie podsumowanie, jeżeli chodzi o runki, tutaj macie podsumowanie damage'owe, a ja wam serdecznie dziękuję za oglądanie tego materiału do końca. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Nie zapomnijcie zostawić subskrypcji na kanale, by być na bieżąco z kolejnymi odcinkami oraz zapraszam serdecznie na moje codziennie odbywające się transmisje na żywo. Także do zobaczenia następnym razem.